Hej, witam w dzisiejszym odcinku podcastu na temat nawiązywania nowych znajomości i budowania trwałych relacji. W dzisiejszym szybkim tempie życia może być czasami trudno poznać nowych ludzi i nawiązać głębsze więzi. Jednak kilkoma prostymi strategiami możesz poszerzyć swoje kręgi społeczne i stworzyć trwałe przyjaźnie. Pierwszym krokiem w nawiązywaniu nowych znajomości jest wyjście ze swojej strefy komfortu. Może to obejmować uczestnictwo w wydarzeniach społecznych, dołączenie do klubów lub grup, a nawet wypróbowanie nowych hobby. Przebywając w różnych środowiskach, zwiększasz szanse na spotkanie ludzi o podobnych zainteresowaniach. Podczas rozmów z nowymi osobami ważne jest słuchanie oraz wykazywanie prawdziwego zainteresowania drugą osobą i zadawanie pytań otwartych, aby dowiedzieć się czegoś więcej o niej. To nie tylko pomaga Ci lepiej poznać drugą osobę, ale także sprawia, że druga osoba czuje się doceniona i wysłuchana. Innym istotnym aspektem budowania relacji jest autentyczność. Bądź sobą i pozwól swojej prawdziwej osobowości zabłysnąć. Próba bycia kimś innym prowadzi tylko do powierzchownych relacji, które nie przetrwają próby czasu. Akceptuj swoje dziwactwa i unikalne cechy, ponieważ to właśnie one sprawiają, że jesteś wyjątkowy. Dodatkowo, ważne jest inwestowanie czasu i wysiłku w pielęgnowanie relacji. Oznacza to utrzymywanie kontaktu, planowanie spotkań i okazywanie wsparcia swoim przyjaciołom.